Właśnie ją rozgryzłem, rozumiecie?
Czoło to nie brew. No cóż, ziomki, 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole. I dziś mamy sekcję Kiedyś i Teraz.
I to niezwykła sekcja kiedyś i teraz, a wyzwanie o przetrwanie. I co, jaki sport?
Balet!
Balet!
Woo! Tak, dzisiaj, jak zawsze, mamy te same zasady. Patrzymy, jak kiedyś wykonywaliśmy zadanie, jak to było. Wykonujemy to teraz i zastanawiamy się, kto z nas zrobił to lepiej. I wymierzamy karę.
To bardzo ważne. Przygotowałam wszystkie kary. Z jakiegoś powodu wszyscy myślą, że Żenia wykona wszystkie kary.
Wygrywam samą charyzmą.
A my możemy.
Zaczynać!
Zaczynać! I tak, ziomeczki, pierwszy element!
Teraz wybierzemy karę dla tego, kto przegra w pierwszej rundzie. Co to, co to? Wypluć kolę w górę i złapać ją ustami?
Spróbuję ze swoją śliną. A, nie udało się.
Ziomki, wiecie, dlaczego mnie to śmieszy? Bo już sobie wyobrażam, jak Żenia pije kolę i robi tak.
A dlaczego, Żenia? Może to będziesz ty?
Na 100%.
Na 100% nie.
Zobaczymy element?
Zobaczmy. Pierwszy ruch to skok w rozkroku i jest najłatwiejszy.
O kurczę, tylko nie to.
Zaczynajmy. Zobacz, jaki rozkrok. Widzisz to?
No dobra.
Czy to faktycznie my?
Jak to w ogóle nazwać? Widełki? Rozkrok?
Dokładnie.
Haha! Śmieszne! I tak, ziomeczki, zabieramy się do elementu.
Elementu!
Nie, jeszcze zobaczymy, jak dwaj uczestnicy wykonali ten element. Omówimy to.
A! Łapiemy fale kosmiczne.
A dlaczego? Po pierwsze, Britney naprawdę urzekł nas swoją charyzmą. To po pierwsze, złapał fale kosmiczne.
To na pewno ten manikir na nogach mu pomógł. Na rękach.
A ja to zrobiłam, no tak jak zawsze.
Do pani...
Zrobiłaś jak zwykle co?
Źle!
Podobało ci się czy nie?
Nie wiem, nie wiem, nic mi się w tym życiu ogólnie nie podoba.
No dobra, tyle. Nicole zrobiła to źle. A teraz zrobię to lepiej niż Nicole w tym filmiku. I przechodzimy do elementu!
Elementu! Elementu! No cóż, ziomki, właśnie wykonujemy element i rozumiem, że nie mam w ogóle miejsca na rozbieg.
Wow! Zrobię lepszy rozkrok. Jestem profesjonalny! I tak, ziomeczki, teraz zrobię najlepszy rozkrok w skoku ever. Tak, Nicole? Tak, Nicole. Dobra, przejdźmy do mojego czystego elementu. <laughs> Poczekajcie, poczekajcie jeszcze raz.
I tak, kochani, dzisiaj ja będę jurorem. Postaram się być naprawdę, naprawdę sprawiedliwą. I po obejrzeniu tych dwóch filmów chcę wam wystawić oceny. I tak, Nicole otrzymuje 7 punktów. Woo! A Żenia zdobywa 6 punktów.
Sędzia Kalosz! Uuu, uuu.
Dopiero teraz rozumiem, jak trudno jest być trenerem i was oceniać. Ale na powtórce będzie widać, że Nicole wyprostowała nogi bardziej niż ty. U ciebie były całkowicie zgięte. No nie patrz tak na mnie. I tak, kara. Teraz obserwujemy, jak została wykonana. Pamiętacie, kto ją dostał?
Bogdan?
Bogdan wykonał karę i teraz zobaczymy, jak Bogdan to zrobił, a potem zobaczymy, jak Żenia ją wykonuje.
Żenia bro!
Wow.
Ziemki, ciekawostka, wszyscy moi koledzy z klasy zawsze mówią do mnie, kiedy idę przez szkołę, nie Miss Nicole, tylko Żenia bro!
Bo jestem przystojny i oni o tym wiedzą. Zobaczmy, jak Bogdan wykonał karę. Chyba nie prysnął równym strumieniem. No jakby...
Ja myślę, że
No, rozprysło się. <laughs> No co w tym śmiesznego?
w rzeczywistości możesz wykonać zadanie czysto. Jeśli wyplujesz strumień płynu, on wróci z powrotem do ust. A on zrobił tak.
No, właśnie tak.
Tak, mamy tylko jeden problem. Nie chcę, żebyś pił Coca-Colę w domu i żebyśmy ją mieli, więc Żenia wykona karę zwykłą wodą. I tak Żenia otrzymuje kolejny mały bonus. Żenia wykonuje zadanie, a Nicole po nim posprząta.
Co? To nie fair, to nie jest moja kara.
Mhm.
I tak, zobaczmy, jak Żenia wykonuje karę. Żenia, szczerze mówiąc, uważam, że Bogdan wykonał to trochę lepiej.
Nie. Ziomeczki, kto waszym zdaniem zrobił to lepiej? Ja czy ona? Napiszcie to w komentarzach.
Użyjmy hashtagów, głosujmy. Dodajcie hashtag, jeśli Żenia lepiej wykonał pierwszy element.
Postaw niebieski.
Fioletowy.
Fioletowy 1.
A jeśli Nicole, to postawmy na turkus.
Turkusowy 1.
A czemu nie dwa?
Dobra, idziemy dalej.
Juhu!
No co, zobaczmy kolejny element.
I karę.
No jasne, tu jest napisane niepewność.
Niepewność?
Już nie pamiętam, co tam było, to było tak dawno.
No, a my teraz...
A jeśli dostanę w twarz, no zapomnij.
Ten element nazywa się turnout.
Nie, bo obrót.
Po prostu zobacz, dobra? Ała!
Coś czuję, że plecy wyskoczą i polecą.
Ała! Nie wiesz, gdzie to boli? O, właśnie tutaj, kiedy to robisz.
Wszystko jedno, nieważne.
Pamiętasz, jak to zrobiłaś? No zobaczmy, jak ty i Śnieżna to zrobiłyście.
Ziemki, wszystko jest w porządku. Myślę, że to zrobię. Denerwuję samą siebie.
No i tak.
Myślę, że złożę się jak Samsung Galaxy.
Szczerze mówiąc, przede wszystkim strasznie się denerwuję na siebie z 2021 roku, to na pewno. A po drugie, zrobiłam to niesamowicie. Śnieżna też, ale jestem po prostu boginią.
Tak, i dodałaś jeszcze, moja elastyczność jest w porządku.
Wtedy tak było, ale moja elastyczność już taka nie jest. Komentarz jest taki. Z moją elastycznością nie jest teraz w porządku, więc najprawdopodobniej mnie czeka ta niepewność.
Ojojojojoj.
<gasps> Jak to zrobiłaś? Jak ty to robisz?
I musisz po prostu wyprostować kolana, no słuchaj.
To strasznie boli.
Słuchaj, naprawdę nie jest źle, nawet Kiki przyszła.
A wiesz, o co chodzi? Moja noga jest o wiele dłuższa niż ręka, a widzisz, moja ręka po prostu nie sięga dalej. Mam za krótką rękę.
O mój Boże! Oh my god! Nieźle!
A no, wiesz.
Dobra, robię to. Mam długie ręce, ale nogi są tak długie, że moje ręce po prostu nie sięgają dalej.
A teraz ja wam pokażę ten element. Mam długie ręce, długie nogi, wszystko idealne. Pokażę wam najlepszy element.
Ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Nie no, chyba robię to źle, coś mi nie idzie.
Dobrze to robisz.
Robisz wszystko dobrze, po prostu brakuje ci elastyczności. A poza tym masz bardzo długie nogi. Zobacz, Nicole, on też ma bardzo długie nogi.
Dobra, poczekajcie, zaraz zrobię.
Teraz robisz to źle. Tak, tak, bez dwóch zdań.
Dobra, dobra.
I o, no słuchaj.
Dawaj jeszcze.
Nie, mam za krótkie ręce.
<laughs> Rąk mu nie starcza.
Ale przecież nie masz najdłuższych rąk i najdłuższych nóg, prawda? I tak, ziomki, jestem gotowa podać wam wasze wyniki.
Niech Żenia będzie pierwszy.
Żenia Bro zdobywa u nas 8 punktów!
Jo! Super! Tak, tak! Zobacz, jak się wygrywa! Woo! O tak!
To ja na pewno zdobyłam 9 punktów.
Po obejrzeniu tych dwóch filmów obejrzycie je w powtórce. Nicole zdobędzie 8 punktów. A wy kłóćcie się przez kamień, papier, nożyce. Nie mogłam zdecydować, kto był lepszy, a kto był gorszy. Teraz los zdecyduje, kto wygrał, a kto przegrał. I kto wykona karę.
A już się tak cieszyłem.
No dobra, dawaj, Żenia.
A może tak zza pleców, co?
Dobra, zaczynajmy grę.
Dobra, robimy to na 3.
Raz, dwa, trzy.
Hurra! Hurra! O tak! Rozgryzłem ją! Rozgryzłem ją! Rozumiecie? Kumacie? Rozgryzłem ją! Wyciągnąłem rękę, zanim ona to zrobiła i wygrałem!
Po prostu stałam i myślałam, albo papier, albo nożyczki, albo papier, albo nożyczki. W ostatniej chwili zmieniłam papier, pomyślałam, nie, nożyczki. Spojrzałam na jego pięść i dopiero wtedy wyciągnęłam nożyczki. A potem spojrzałam na jego pięść i pomyślałam, mogłam to zmienić, co ja robię?
No i co? Właśnie wygrałem! Wygrałem!
A my wykonujemy karę. Nicole zakrywa oczy i wykonamy karę.
Ej!
I tak, Nicole ma już zawiązane oczy. I co robimy?
Robimy niepewność.
Robimy niepewność.
Żeby Nicole nie wiedziała, że robimy całą tę niepewność, zakryliśmy jej oczy. Chcemy zrobić coś, czego jeszcze ludzkość nie widziała. Ej, ale odwróć się! Coś, czego ludzkość jeszcze nie widziała. Ludzie to po prostu... No ludzie. Tak. Odwróć się, Nicole! O, patrzcie, ziomeczki, co robimy? Myślę, że Nicole będzie w totalnym szoku. I tutaj robimy tak, tak, o, cokolwiek to jest. I to tam, i teraz tutaj. O, proszę, zrobimy tak. No i proszę, skończę teraz ten składnik i zaraz będzie koniec. Boże, ziomeczki, jak Nicole będzie w stanie?
O, fu!
To wygląda zupełnie, jakby pies narzygał. Fuj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jeden palec i...
Jest tylko jedna rzecz, czy mam wybrać?
Nie wiem, nie wiem, nie wiadomo.
Dawaj palec.
Dawaj palec.
I...
To jest po prostu woda?
Dawaj ten palec szybciej.
Naprawdę, jakby to była tylko woda.
Słuchaj! Nicole jak zawsze jest naszą żelazną damą i osobą całkowicie nieustraszoną.
Dawaj, odkrywaj.
<laughs> A w rzeczywistości...
Właściwie to chyba naprawdę była po prostu woda.
Kurczę, myślałam, że to będzie galaretka. Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie galaretka, więc krótko mówiąc, Nicole, masz szczęście.
Dobra, nie podglądajcie.
Dawaj!
Musisz odgadnąć uczestnika na podstawie zapachu jego stóp. A ja nie myłem stóp od 2 dni!
Teraz szczerze mówiąc jestem ciekawa, jaki będzie element, bo w ogóle nie chcę czuć zapachu jego stóp.
Mam nadzieję, że znowu będzie remis i że po raz kolejny wygram.
I nie tylko jego, ale też moje stopy. No bo musi być parę osób. <laughs> Dlatego my...
A właśnie, trzeba zgadnąć po zapachu, czyje to nogi.
Dokładnie, trzeba zgadywać, gdzie jestem ja, a gdzie Żenia, lub odwrotnie.
Ja mam dwie nogi, umyłem jedną, a drugą...
A zróbmy tak, jeśli będziemy mieli taką samą liczbę punktów, to mama zgaduje po naszych nogach.
Nie, nie, nie!
O! <laughs>
Ja jestem jury.
Nie ma! Wchodzisz do gry!
Ponieważ jestem jury, na pewno nie będzie tyle samo punktów. A teraz sprawdźmy, jaki jest element.
Element wygląda tak. Ojej, to wygląda na trudne.
Żartujecie, jak mam zrobić ten element? To jest trudne!
Ale naprawdę to jest bardzo trudne, ziomki. Biorąc pod uwagę wszystkie wyzwania, z którymi się mierzyliśmy, myślę...
Ten jest najtrudniejszy.
Oto to będzie bardzo trudne.
Jestem rybą, jestem rybą!
Nie jest mi do śmiechu.
A jak mi trudno będzie was ocenić. Zobaczmy, jak sobie wtedy poradziłaś.
Teraz Bogdan, nasz kochany!
Zrobił to niesamowicie. A my przechodzimy do wypełnienia naszego elementu.
A my przechodzimy do... Dawaj, idziemy to robić!
Właściwie, ziomki, myślę, że wszyscy zrozumieliście, że to sarkazm i to jest najłatwiejsze ćwiczenie w historii, które wymyślono na całym świecie. Ogólnie, dobra, zaczynajmy. Tutaj trzeba wszystko zrobić bardzo elegancko.
Ziomki, myślę, że jestem prawdziwą baletnicą. I wygrałam ten konkurs, dlatego teraz skupmy się na Żeni.
Dobra, siomeczki, mam nadzieję, że teraz nie połamią mi się palce i zrobię ten element lepiej niż Nicole. Lecimy.
Żenia, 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 Żenia. To nie jest właściwa pozycja.
Nie interesuje mnie, jaka jest właściwa.
Żenia, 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 Żenia.
I tak, ziomki, jestem gotowa ogłosić moje wyniki. Nicole otrzymuje 8 punktów!
O, myślę, że on dostanie 5. Dobra, żartuję.
A Żenia zdobywa 7 punktów!
Nie, no sędzia jest stronniczy. Zrobiłem to lepiej od niej.
Dlatego każdy, kto myśli tak samo jak Żenia, niech napisze w komentarzach, jaki kolor fioletowy. 2, o 3, fioletowy 3.
A jeżeli ja, to turkusowy 3.
Przeczytamy komentarze i damy lajki.
Ale dobra, jeśli zgadnę, czyje to nogi, to wy kupujecie mi pizzę.
Dobrze.
Dobrze, ale dzielisz się ze mną.
Nie.
I on wybiera?
Przecież to on zgaduje.
No i co?
Jak to i co? To co, jeśli ja zarobię pieniądze, to mam ci po prostu oddać połowę?
Nie, jeśli dam ci te pieniądze, no to za co?
Za to, że zgadłem.
Dobrze, przechodzimy do kary. I tak, zawiązujemy teraz Żeni oczy. Musisz mu odkryć nos.
Nie.
Jak to nie? A jak będzie wąchał? No daj spokój, nie żartuj, nikt tak nie wącha.
Nie, w zasadzie to jest jasne.
Dalej odkryj mu trochę nos. Tylko nos. No, wsuń to tam do środka. O, i jest nos.
Wącha ustami.
Dobrze, jesteśmy gotowe, Nicole? Okej. To uczestniczka numer 1 i to uczestniczka numer 2. I tak, Żenia, kto jest kim?
Ale nie dostałem drugiej stopy. Dotknęłyście mnie tylko w policzek i tyle.
Delikatnie cię tylko dotknął. To drugi chyba w ogóle nie pachnie, skoro go nie poczułeś. Pierwszą poczułeś? A drugiej nie.
Tak. Nie.
Czyli drugi w ogóle niczym nie pachnie, a pierwszy czymś pachnie.
Okej.
Pierwszy?
No bo po prostu zamieszałyście. Dawaj ja pierwsza, mama druga.
No, zamąciłyśmy, żebyś poznał tylko po zapachu.
Kto był pierwszy?
Nie wiem, no kurczę, no te nogi, no drugiej nie poczułem.
Nie byłam taka okrutna, zmieniłam skarpetki przed filmem.
Dobra, okej. Załóżmy, że Nicole jest pierwsza, a Tania druga.
Po filmie otrzymasz pizzę!
Nic.
Wygrałem! Wygrałem! Wygrałem!
Wygrałem! Wygrałem! <laughs> Wygrałem! I tak, ziomeczki, Tania dotrzymała słowa. Mamy coś w rodzaju pizzy.
Nie pizzy, ale tak, coś podobnego.
No, jest tu mięso, jest tu...
Przy okazji, ziomki, chciałam wam coś powiedzieć. Wiem, że 50% osób na tym kanale ogląda ten film bez subskrypcji, więc proszę, spójrzcie w dół, sprawdźcie i subskrybujcie.
<laughs> Ziomeczki, zróbcie sobie to na awatar. <laughs>
I tak, teraz zobaczymy jak...
Jak to zrobiła Britney? Tak w ogóle ona nie dostanie pizzy, a ja dostałem.
To była Zlata.
Nie, no serio, twoje rajstopy były takie czyste. No ziomki, zobaczcie. No nie wiem, moja mama mówi, że to ja mam brudne skarpetki. Patrzcie. <laughs> Bez porównania.
Nieprawda.
Niczym nie pachnie. O. To już śmierdzi.
Tak, ja, która mieszkałam z Bogdanem, potwierdzam to.
Ta, w ogóle to spał tak. O, i jeszcze robił tak.
A chrapie bardziej niż moja babcia.
Mam nadzieję, że Bogdan nie obejrzy tego filmu.
Bogdan, hashtag Bogdan, nie oglądaj. A teraz przechodzimy do następnego elementu.
Następnego elementu!
Najpierw kara.
Pokazuj, nie pokazuj! Napisanie markerem na głowie słowa frajer.
Hardcore!
Nicole, pamiętasz, kto miał na głowie taki napis?
Tak, dobrze to pamiętam.
Oby to się dzisiaj powtórzyło!
A ja nawet nie pamiętam, dlaczego przegrałam. Muszę to pilnie obejrzeć. Może teraz też przegram.
Celowo będę obracał kamerę w ten sposób.
Ponieważ to był jakiś dziwny element, a teraz go zobaczymy.
O mój Boże, Nicole! Jedno wideo i można zrobić tyle memów. Na przykład tata wchodzi w nocy do kuchni i pyta, co ty tu robisz?
No dalej, oglądajmy!
No dobra.
A Zlata jak to zrobiła?
No cóż, Zlata.
Lata! Lepiej niż Nicole!
Przynajmniej sądząc po tym, że ty wykonałaś tę karę, Zlata wykonała to lepiej od ciebie.
Head and shoulders. Przygotuj głowę do mycia.
Nie mam komentarza.
Po prostu zaczniesz to robić?
Tak, ja nie mam nic do powiedzenia.
Nicole martwi się, że na czole znowu pojawi się frajer! Nicole! Czy i tym razem będziesz frajerką?
Frajerką!
Mam nadzieję, że nie.
Żenia, a my zobaczmy, jak wykonujesz ten element.
No, więc chłopaki, mam coś do powiedzenia, bo ta osoba nie wykonała dobrze tego elementu. Nie potrafiła, a ja muszę to dobrze zrobić. Wykonać to dobrze. Tak w ogóle balet to moja specjalność. Jak miałem 8 lat, skakałem tak. O, tak.
Pierwszy raz nie był za dobry, zapomnij.
No cóż, a ja jestem gotowa ponownie zobaczyć wasze elementy i ogłosić wyniki. I tak, moje oceny. Żenia Bro zdobył 3 punkty!
Wow!
Zdenerwowany? To naprawdę było okropne. Kto się ze mną zgadza, proszę o plusa. Kto się nie zgadza, niech da minusa. Oj, Żenia, nie denerwuj się. A Nicole dostaje od nas 3 punkty!
Wow! Hurra!
To oznacza, że walczycie w kamień, papier, nożyce. Tylko na raz, dwa, trzy, serio. Raz, dwa, trzy!
Tak! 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 Znowu ją przeczytałem! Jak otwartą księgę! Ale łatwizna! No i co, jesteś gotowa? Napiszę frajer! Ja piszę. Dobra, zaczynamy.
Tylko Żeńka, normalnie, bez błędów.
A, ta, pewnie.
No, znając ciebie. Tylko nie maluj po brwiach. Żenia, no, czoło to nie brew.
Myślę, że jest idealnie.
Żenia, brew, no prosiłam cię.
No zdarza się, trochę mi kontur wyjechał. Kiedyś nauczycielka mi tak mówiła. Jeśli wyjedziesz za linię, dostaniesz pałę. Zupełnie tak samo jak ty.
Au!
Wow. No, napisałem prawie tak samo. No co, tylko trochę wyszło poza linię.
Sam będziesz zmywał tą brew.
Na pewno. Pff, wytrę ci to.
Nie.
Wow. Dobra, zobaczcie na jej reakcję. Taka sama reakcja jak po tym, jak ja napisałem. Ale wyszło super, co?
Bardzo.
I tak, ziomeczki, przechodzimy do kolejnego elementu.
Elementu. Dobra, kolejnego elementu.
Mokry Willy? No co?
Palec w uchu.
Co takiego?
Oblizujesz palec i do ucha.
Nie chcę się zarazić koronawirusem. Nie chcę się zarazić koronawirusem.
Czas koronawirusa.
Nie chcę, żebyś przekraczał moją przestrzeń osobistą.
Ale teraz nie jest czas koronawirusa, prawda? Koronawirus się skończył, tak?
Simba!
Nicole, zmyjmy to już.
Wtedy był czas koronawirusa, ale ten czas minął, więc teraz możemy to zrobić.
Zaraz ci dam.
Dobra, przechodzimy do kolejnego elementu.
Juhu!
No, to coś jakby... Ja oczywiście wszystko rozumiem, ale czy to można rozumieć jako element? Ja nie wiem.
Balet!
Balet, tak?
Ja w przeszłości.
Ogółem Nicole kiedyś chodziła na balet, prawda?
Tak, bardzo krótko.
Jaka to była pozycja? Druga, trzecia, piąta?
Ręce mają swoją pozycję, to znaczy są pozycje nóg i pozycje rąk. Otwórz okno, jest trochę duszno. I są pozycje rąk. I to są wszystkie te pozycje. Ale wydaje mi się, że trudność zadania jest jego mocną stroną. Ciekawe, co robię w filmie.
I tak, zobaczyliście, jak zrobiła to Nicole?
Tak.
Tak.
Nie, zobaczmy.
A nie, zaraz zobaczymy.
I tyle. Bogdan się trochę rozmazał, trochę mu twarz skręciła w lewo.
Dość już tych śmiechotek, po prostu zachowujmy się jak dorośli ludzie. Po pierwsze,
Dobra, już kończymy, idziemy robić element.
chodźmy zrobić element. Ogólnie dawno temu tańczyłam balet i pamiętam te wszystkie ułożenia dłoni i to, że trzeba stać w trzeciej pozycji stóp, kiedy to wszystko się robi. Więc w skrócie zaczynajmy.
Co to za trzecia pozycja? Pokaż mi.
Zawsze zdobywaliśmy medale na zawodach gimnastycznych.
A to jest 10. poza.
O tak, Żenia, obserwuj!
Wow!
Od razu mogę pójść na pokaz mody jak modelka.
Jaka modelka! Jesteś jak kawałek warzywka, siadaj tam, no nie?
Dzisiaj jestem pomidorem.
I tak, ziomeczki, teraz pokażę wam, kto tak naprawdę jest modelką w tym mieszkaniu.
Albo baletnicą.
Albo baletnicą.
Oglądaj.
Wow!
Poczekajcie, na wszelki wypadek spróbuję inną wersję, gdybym przez przypadek pomylił ułożenie rąk.
Wspaniale! A ja jestem gotowa wystawić wam zasłużone oceny. I tak, ziomki, jestem gotowa.
No to jest nas trójka, patrzcie!
Po pierwsze, nie chciałabym przegrać i nie chciałabym wygrać, bo wkładanie komuś palca do ucha też jest straszne. Mój palec to jest okropne, a jak wkładają go tobie, to też okropne, ale myślę, że lepiej byłoby przegrać.
Ja jestem gotowa ogłosić wasze wyniki. I tak, Bogdan jest z nami, Nicole dostaje 7 punktów!
Wow!
Cieszymy się szczęściem Nicole!
A Żenia otrzymuje 4 punkty!
Myślałem, że będzie różnica punktu, a tu proszę! Po prostu spadam na dół po szczeblach kariery i lecę i się turlam i...
Ziemki, to ten sam chłopiec, który rzucał we wszystkich chomikami.
Tak, to słuchajcie, ten kto też rzucał. Napiszcie w komentarzach, kto z was ma chomika i...
Apów?
Co? Jakich tapów? Ile macie hamster coinów chyba, tak to się nazywa. Jak coś, to nie reklama. I teraz czekam.
Fuuu, jakie to obrzydliwe!
To jest naprawdę straszne.
Jemu się podobało, Nicole.
Nie, ja po prostu... Nie, dobra, nie będę mówił.
Fuj, ziemki, to straszne. Wolałabym przegrać.
A mi się podobało.
A my policzymy punkty. Podczas gdy Nicole zajmowała się głupotami...
Ziomeczki, napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym, jak wygląda.
Ja podliczyłam wasze punkty. I tak, Żenia Bro dostaje 28 punktów!
Uuu!
Spoko, nie najgorzej, może być.
Myślę, że ja zdobędę więcej.
A Nicole zdobywa 33 punkty i zostaje zwycięzcą!
Co? Ile? Jak udało ci się tyle zdobyć?
Chociaż nie wyglądasz najlepiej.
Kocie, uciekaj stąd, ale już! Akysz, akysz!
Uf, uf, uf.
Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał!
3, 2, 1, 0 jest na kanale Miss Nicole. Dziękujemy za obejrzenie filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić.
Dziękujemy za obejrzenie filmu!
Woo!